Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Ostatnio was informowałem o takim gościu, grupie hakerów jak Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Oni ostatnio uderzyli na ten tutaj tryb, który sobie zagramy. Zobaczycie, jak on został zmieniony. Co ciekawe, ten tryb został stworzony przez takiego gościa jak Fave. Jest to jeden z bardzo znanych youtuberów, który już, Robloxa, który już nie działa. Jak widzicie, jak wejdziecie sobie na jego tą stronę Robloxa, jego, to zostało to konto zbanowane z powodu różnych naruszeń. Ja wam opowiem w trakcie gry. Wchodzimy sobie do tego, jak widzicie, Tubers dziewięćdziesiąt trzy was here, czyli widzicie, byli tutaj, zhakowali ten tryb. Nie wiem, jak oni to zrobili, bo ten gość już naprawdę dawno nie jest aktywny, został zbanowany na Robloxie. Dobra, to jest ten tryb z tego, co widzę. I zaraz sobie zobaczymy. Boże, jak to śmiesznie wygląda. Jezu, okej, teraz się to załadowało. Co to jest w ogóle? Co tu się dzieje? Słuchajcie, i w tym trybie, o, o co chodzi z Fave'em? Ja wam wszystko opowiem tak pokrótce. Jezu, co to jest? Here lies Faves. I'm going to say this, I don't, did not have tubular relation with, the, with that woman. Old champion. Jezu, co tu się dzieje? Słuchaj, a tu jest ten Fave. Słuchajcie. Fave's Cave. To jest ten youtuber. Tak wyglądał jego awatar. Tego Fave'a, słuchajcie. I teraz tak, on, on tworzył treści związane z Robloxem, ale e, zachowywał się, został oskarżony o pewne takie bardzo, ale to bardzo niestosowne e, zachowania, słuchajcie. E, jakie to zachowania? No nie będę chodził w szczegóły, do, został oskarżony naprawdę o, o wydobywanie zdjęć i, i sami sobie dopowiedzcie, o co chodzi. Został zbanowany na Robloxie, jego kariera na YouTubie się skończyła, zawiesił swoją działalność, chociaż kto wie, być może gdzieś działa jeszcze na YouTubie, chociaż nie wiemy w jaki sposób. To jest, widzicie, to jest jego Tubers dziewięćdziesiąt trzy World Tour. I Tubersi ten, bo to był jego tryb i został właśnie zhakowany przez Tubers, ty, tą grupę hakerską. Jak widzicie, to jest jego kanał. On ostatnio nagrał cztery miesiące temu. Potem było naprawdę gorąco tutaj, jeżeli chodzi o ten kanał. Ma ponad mil-, pół miliona subskrypcji, więc jest to bardzo duża liczba. Wejdźmy, wróćmy sobie do tyłu tego. No okej, tu jest Fave Residence, czyli jego mieszkanie. Jest policja. Jesus Christ, tu są jego okulary, jest pan policjant z pałką. Jesus Christ, jak oni tu, <laughs> jakie w ogóle księżyc jaki jest. Okej. I gdzieś tu był jakiś ukryty, ukryte miejsce, w którym, słuchajcie, mogliście zobaczyć. Jezu, czemu tu są czołgi w tym trybie? Co tu się dzieje w ogóle? Lol. Okej, tu jest wóz policyjny.
Patrzcie sobie, tu jest policjant jakiś, tu jest kto? Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Słuchajcie, czyli to jest pan Tubers dziewięćdziesiąt trzy, no to ładnie. Tak wygląda w ogóle ich zdjęcia. Ja sobie tu może print screena zrobię. E, słuchajcie, ale jeszcze było coś. Tutaj jest wóz policyjny, nie wiem, co to jest. Tutaj policjanci ze znakami zapytania. Chyba naprawdę gorąco było. Co to jest? Doktor Rabbit. Okej, ale my musimy jeszcze pozwiedzać ten tryb, bo tu powinno być jakaś fajna, fajna rzecz, tylko nie wiem, czy ja to znajdę akurat teraz. Kto wie. Okej, i tutaj mamy tą ukrytą <laughs> miejsce, gdzie możemy jakby, widzicie, tu jest, Jezu, jaka kosa i tu jest ten Fave, Boże święty, co tu się dzieje. Słuchajcie, czy możemy coś zrobić? I like my justice how I like my Subway sandwiches, okej. Co my tu możemy zrobić? Tu są tubersi z tego, co widzę. O, możemy click for tubers. Co tu się stanie? Słuchajcie, cyk i <laughs> on tak lata. No ale słuchajcie, tak to wygląda. Lepiej z Tubers dziewięćdziesiąt trzy nie zadzierać, bo się to skończy źle. Ale wyglądają na takich łowców sprawiedliwości, słuchajcie, tacy mm, na pograniczu, wiecie, jakby to powiedzieć, tacy vigilantes, którzy dbają o sprawiedliwość, ale na pograniczu tej sprawiedliwości, więc ciekawe, dajcie znać, co myślicie.